No, cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, na kanale Oczy Szeroko Zamknięte Minia Tarot. Kochani, dzisiaj będzie czytanie na pełnię. Pełnia w Baranie będzie miała miejsce dwudziestego dziewiątego września o godzinie jedenastej pięćdziesiąt osiem. E, kochani, tak jak na karcie tutaj widać hasło, zbliża się ogniste apogeum. Mm, to energia, w której mm, możemy sobie uzmysłowić, że asertywność to jest świetna cecha, ale należy pamiętać, aby przy tym nikogo nie wdeptywać w ziemię. Warto też pamiętać, że jeśli Twoja sytuacja powoduje u Ciebie napięcie, spróbuj uspokoić się, medytując. No i to jest też taki aspekt dosyć nieprzyjemny, mm, nawet dla osób, a może głównie dla osób bardzo pewnych siebie, e, który tak nam podpowiada, aby nie być dzieckiem, e, bo to może generować główne problemy w naszym życiu, tak? Nie postępować mm, tak, że ja chcę, bo ja chcę i to, jak inni funkcjonują, mnie nie obchodzi, nie obchodzi mnie, co czują, nie obchodzi mnie, co myślą, nie obchodzi mnie, że ich ranię, bo ja chcę, żeby tak było. Kochani, unikamy tego. Pomyślcie, czy Wy przypadkiem tak nie funkcjonujecie. Mam nadzieję, że nie, moi kochani, bo ja wierzę w to, że tutaj są same cudowne osoby. Z drugiej strony ta karta trochę przypomina o tym, aby mm, częściej sobie pozwalać na frajdę. Po prostu. No i czas, moi kochani, na Was, kochane byki i byczuliczki. Już patrzymy. <laughs> Już patrzymy, co dla Was, co się dopełnia podczas pełni. Mhm. O, okej. Okay. No. I co? Co tutaj się dzieje? Moi drodzy.
Dobra. Kochani, to też jest bardzo, bardzo specyficzny przekaz chyba. Już patrzymy. Kochani, macie jakieś poczucie niesprawiedliwości, poczucie zranienia, ktoś was skrzywdził słowem, czynem, coś doświadczyliście, gdzie jest wam źle w jakiejś kwestii, czy to zawodowo, czy to w relacjach z innymi ludźmi. Może być związkowo, nie musi być. Może być to nawet ktoś z rodziny, kochani. Coś się tutaj zadziało. W wyniku czego yy, chyba straciliście taki grunt pod nogami. Yy, utraciliście takie poczucie stabilizacji. Yy, I co? I kochani, postanawiacie odejść. Postanawiacie odejść od tego. Po prostu odejść. Czy zakończyć jakąś relację z toksyczną koleżanką, kolegą. Czy postanawiacie zmienić pracę, bo stwierdziliście, że już macie dość i już nie wytrzymujecie. Odchodzę, coś się dzieje, niech się dzieje, co chcę. Odchodzę. I bardzo dobrze, kochani, i bardzo dobrze. Może być to też wyjście po prostu z toksycznej relacji. Jeżeli była tutaj zdrada, a mogła być, mogła być nawet zdrada w małżeństwie, bo mamy tutaj utratę takiej stabilizacji. Oczywiście nie musi być, po prostu w jakimś związku odchodzicie, bo macie już dość i bardzo dobrze i macie iść w zupełnie coś nowego, kochani. Księżniczka Pentakli, czyli macie zwrócić uwagę na coś zupełnie nowego. Niedługo jakaś nowa oferta się pojawi, albo chodzi w ogóle o zmianę kierunku, o nowy kierunek, czy to zawodowy, czy w relacjach. Jeżeli źle się czujecie w jakimś towarzystwie, zmieńcie to towarzystwo. Jeżeli w związku jesteście ranieni, nie ma sensu cierpieć. Trzeba iść po lepsze życie, kochani, i macie iść w nowe. Macie iść w nowe, to jest karta rada dla Was. I co tutaj się dzieje? Hmm.
Wiecie co? Mam tutaj wrażenie, że ktoś nie będzie chciał rozwalić czegoś. Uważajcie, uważajcie na to, jeżeli będziecie chcieli coś ratować. Prawdopodobnie chodzi tutaj o tą sytuację. Nie wiem, czy to w kwestiach zawodowych, czy relacyjnych. Coś na siłę będzie, nie będziecie chcieli czegoś zostawić, odpuścić, zniszczyć, dać, dać temu się zniszczyć do końca. Mamy kartę wieży i mam wrażenie, że ktoś na siłę będzie próbował ratować to coś. Siedzieć w tym czymś, co tutaj y, mówiłam wcześniej. Nie będzie chciał ratować, y, nie będzie chciał y, zostawiać. Kochani, jak to jest z wieżą? Wieża, która jest postawiona na nietrwałych fundamentach. Ona musi runąć, bo podtrzymywanie jej jest tylko chwilowe. To tylko przedłuży wasze cierpienie i nie ma sensu. A wy jakby chcecie, jeszcze chcecie, a może da się współpracować, a może da się pogodzić. Jeżeli tutaj były zdrady, to powiem wam, że one będą. Mm. One dalej będą, nie ma co się łudzić. Jeżeli odkryjecie zdradę i ktoś wam mówi, że już nie będę, no niestety. No niestety, tutaj będzie. Eee, może ktoś odkrył waszą zdradę, kochani, i tutaj um, myślicie, że będzie ratować? Nie, nie będzie ratować. Nie będzie ratować, nie ma sensu, żebyście wy się starali ratować, bo, um, bo wynik, kochani, bo wynik to jest szóstka mieczy, czyli odejście, czyli trzeba zmienić pracę, czyli trzeba zmienić relacje, czyli trzeba się odciąć od kogoś. Szóstka mieczy to jest zmiana pracy, przeprowadzka, bądź tak bardzo, bardzo w skrócie, bądź karta po prostu braku kontaktu. I to będzie efekt. Nie ma już co ratować. Uważajcie, uważajcie, jeżeli będziecie chcieli na siłę coś ratować lub ktoś będzie chciał na siłę ratować. Nie ma, nie ma sensu, kochani. Karta rada dla Was. Poradzicie sobie ze wszystkim. Jeżeli boicie się, że nie podołacie finansowo, jeżeli boicie się, że nie znajdziecie innej pracy, jeżeli boicie się, że Jakoś, jeżeli odejdziecie, tak, od tej drugiej połówki, jeżeli byliście w jakiejś relacji, że nie dacie rady finansowo, dacie radę ze wszystkim, albo w jakichś innych kwestiach organizacyjnych sobie nie poradzicie, poradzicie sobie. Dwójka pentakli mówi o tym, że sobie świetnie dacie radę. Może nie będzie super łatwo yy, i będzie wymagało dużo wysiłku, dużo akrobacji, żeby sobie yy, z pewnymi kwestiami poradzić, ale dacie radę. Dacie radę bez problemu. No i nowa droga, kochani, zmiana perspektywy. No jeżeli faktycznie to tutaj się zadziało, no to nie dziwię się, że zmiana perspektywy będzie waszą nową drogą. No, w wyniku straty, patrzcie, tak. A, sprawiedliwość, super. No i wszystko jasne. Kochani, to jest tak spójny, jasny przekaz. Zmieniacie perspektywę w wyniku jakiejś straty, czyli tego, co się tutaj zadziało, jakiejś niesprawiedliwości, odejścia z pracy, z jakiejś relacji. Jeżeli, słuchajcie, macie dobrą relację, to może chodzi po prostu o relację z kimś innym, tak? Może relację z jakąś pseudoprzyjaciółką czy pseudoprzyjacielem, a może chodzi o jakiegoś członka rodziny, z którym należałoby mm, uciąć kontakt. Nie musi być to związkowo, może być to też zmiana pracy. Eee, no, może być, kochani. Ale tak, zmieniacie perspektywę w wyniku jakiejś straty. Słuchajcie, efekt będzie sprawiedliwość. Tak ma być. W efekcie wasza karma dobiega końca. Kochani, lekcja, jakaś lekcja życiowa, coś, co musiało się stać. Może na przykładzie, jeżeli to jest w pracy, jeżeli w pracy ktoś Wam powiedział o jedno słowo za dużo, prawdopodobnie działo się już wcześniej gorzej, tak? Ale teraz Was to jakby dobiło. I musiało Was w pewnym momencie dobić, żebyście w końcu postanowili, zmienili tą perspektywę, rzucili to, chociaż to prawdopodobnie nie jest łatwa decyzja, i żebyście mogli wejść, rozpocząć coś innego, wejść na wyższy etap, wyjść na lepszy, zdobyć lepszą pracę, zdobyć wymarzoną w końcu pracę. I tak samo związek, jeżeli tutaj chodzi o związek, no okej, dobiło Was.
sponiewierało i myślę, że tu naprawdę mogą być bardzo ciężkie te energie. Ale zobaczycie, że z czasem wyjdzie to nam, Wam na dobre, bo prawdopodobnie pojawi się za jakiś czas, jeżeli będziecie gotowi, naprawdę e, osoba, z którą warto wejść na wyższy poziom. Mamy tu kartę sprawiedliwości, kartę ym, wejścia na wyższy poziom, kartę y, karmy tak naprawdę, czyli coś się zamyka, taki cykl, coś, co musieliście przejść, żeby było lepiej, zamyka się i przed Wami się otwiera. To nowe, to lepsze. Chociaż mówię, na chwilę obecną możecie w ogóle tego nie czuć, co ta baba bzdury gada. Mm, ja tutaj kocham i chcę być z tym, no nie szkodzi, że mnie bije, że mnie zdradza, ale ja go tak kocham. Nie, kochani. No chyba, że chcecie, żeby ten cykl trwał i trwał, żeby to się powtarzało. E, oczywiście tutaj panów to też dotyczy, bo kobiety, wiem, też takie mogą być. Tu niedojrzałość i jakaś taka perfidia nie ma płci. Karta rada. Kochani, nie poddawajcie się. Nie poddawajcie się, walczcie o swoje. Walczcie o swoje, walczcie ciężko o swoje. Um, ale też, jeżeli coś Was przytłacza, to po prostu to rzućcie. Rzućcie, jeżeli coś Was dobija, coś Was przytłacza, z czymś już nie macie, nie dajecie rady, po prostu to zmieńcie. Nabierzcie innej perspektywy. Kochani, też ym, myślę, że niektórym klapki spadną na, y, z oczu, jeżeli chodzi o relacje. No. Albo pracę. Jakby zdadzą sobie też sprawę z tego, że nie ma sensu. Ale dzięki temu, kochani, otwiera się przed Wami nowa droga. To jest świetny czas. Jest ym, też symboliczne zamknięcie, dopięcie swego rodzaju rzeczy. E, I z y, przesileniem, z dwudziestym trzecim, po przesileniu możecie zamknąć stary etap, no i oczywiście z rokiem numerologicznym i otworzyć, zmienić życie, na, otworzyć się na zupełnie nowe. Tyle, moi kochani. Trzymam mocno kciuki. Nie poddawajcie się, proszę, nie poddawajcie się, dacie sobie ze wszystkim radę i macie iść w nowe. Jeżeli się zastosujecie do rad kart, będzie naprawdę dobrze. Wejdziecie na, in-, na wyższy poziom. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Buziaki. Trzymam kciuki. Pa.